Dzień dobry Wam wszystkim. Dzisiaj szybki news na temat Indiana Jonesa. Kochani, po ostatniej klapie, bo ten ostatni film był klapą, zresztą e, wyreżyserował ją nie Steven Spielberg, tylko całkiem inny reżyser. Okazuje się, że Lucasfilm chce kontynuować serię Indiana Jonesa. Dlaczego mam w głowie Jamesa Bonda? Dlatego, że oni widzą w tym potencjał, tak jak w Jamesie Bondzie, e, widzi potencjał Amazon. W sensie, że dla nich to jest tak e, kultowa postać, że warto cały czas jakby ją odświeżać. Nie wiem, takie coś czytałam, słuchajcie. I tak, Lucasfilm planuje zrobić jakby odświeżenie całego James, Indiana Jonesa, ale nie ma szczegółów. Co więcej, e, powiem Wam dla pośmiania, e, pan, który reżyserował poprzednią część, tą teraz z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, powiedział, że klapa jest związana dlatego, że tam został osadzony pan Harrison Ford. Ja nie będę tego komentować, pozwólcie, zostawię to. E, natomiast e, jak się e, nie patrzy na to, że on jest złym reżyserem i rzuca się na aktorów, to już zostawiam bez komentarza. Natomiast jeśli chodzi o kwestię Indiana Jonesa, dowiemy się pewnie w najbliższym czasie. E, szczegółów nie ma, w planach jest odświeżenie. Jak to będzie wyglądało, nie wiem. <laughs>